Po wojnie od lutego do września 45 roku pełnił funkcję inspektora szkolnego. Organizował szkolnictwo w mieście i powiecie bydgoskim. Potem był dyrektorem Państwowego Wyższego Kursu Nauczycielskiego, a w latach 45-48 wykładał historię literatury i kultury w Bydgoskiej Szkole Dramatycznej, która krótko istniała. Ale tam na przykład uczyli się tacy późniejsi tu nasi aktorzy, jak pani Rucińska, pan Konieczka, to tam chodzili. Więc był dyrektorem Państwowego Wyższego Kursu Nauczycielskiego, potem i wykładał tam historię literatury i kultury w Bydgoskiej Szkole Dramatycznej. O. Od 45 do 49 należał do zarządu klubu literacko-artystycznego w Bydgoszczy, który był kontynuacją przedwojennej Rady Artystyczno-Kulturalnej, czyli była tak zwana RAK przed wojną i po wojnie była kontynuacja w postaci właśnie tej Rady Artystyczno-Kulturalnej. No i tam ta rada no to inicjowały spotkania z pisarzami, środy literackie, uroczystości rocznicowe, jubileusze. W miastach województwa wygłaszał ojciec odczyty poświęcone literaturze. Także po prostu jeździł tam nieraz też w takie mrozy. Miał jakieś powołanie do tej sprawy. W latach 47-52 uczył języka polskiego w bydgoskich szkołach średnich, jednocześnie właśnie pełniąc tamte społeczne funkcje. Pisał do Arkony, do Ziemi Pomorskiej. Było takie gazeta codzienna, Ziemia Pomorska, gdzie redagował kolumnę Kultura i Sztuka. I w tej księdze jest też wklejone są te jego wszystkie dodatki Kultura i Sztuka. W 52 roku objął stanowisko redaktora i kierownika działu kulturalno-oświatowego w Ilustrowanym Kurierze Polskim. Poświęcił się już wyłącznie pracy dziennikarskiej i społecznej. Należał do współorganizatorów Stronnictwa Demokratycznego w Bydgoszczy. Wchodził w skład Wojewódzkiego Komitetu SD w latach 1946-57 wojewódzkiego. W 1945 roku został radnym Tymczasowej Rady Narodowej miasta Bydgoszczy.
Czyli tuż po wyzwoleniu. Do 58 roku zasiadał w Miejskiej Radzie Narodowej, w Komisji Oświaty i Kultury. W latach 58-61 był radnym Wojewódzkiej Rady Narodowej i członkiem Komisji Kultury tej rady. Uczestniczył w pracach Towarzystwa Literackiego imienia Adama Mickiewicza, Towarzystwa Miłośników Języka Polskiego, Towarzystwa Przyjaciół Sztuki. Działał jako prelegent w Kujawsko-Pomorskim Towarzystwie Kulturalnym i Towarzystwie Wiedzy Powszechnej.